Cześć, w dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o rwie kulszowej. Jak wiemy, jest to jedna z najczęstszych przyczyn bólowych dolnego odcinka kręgosłupa. Definicja rwy kulszowej to zespół bólowy pochodzący z podrażnienia korzeni bądź nerwu. I co się tam tak naprawdę dzieje? Jeśli chodzi o dysk, interesować nas będzie sytuacja, w której dochodzi do przerwania pierścienia włóknistego. Wtedy jądro miażdżyste przesuwa się i powstaje tam masywny obrzęk, dzięki któremu obrzęk będzie mocno podrażniał funkcję nerwu i stąd objawy, które będą promieniować do kończyny dolnej, czy to będzie pośladek, czy to będzie tylna część uda, czy też łydka, czy stopa. Początek nerwu kulszowego, jak wiemy, to odcinek lędźwiowy i tutaj głównie będziemy rozpatrywać segmenty L4, L5, S1, S2, S3. I tutaj w ramach ciekawostki można dodać, że nerw kulszowy u niektórych osób biegnie pod mięśniem gruszkowatym, u niektórych biegnie nad mięśniem gruszkowatym, a u niektórych osób biegnie przez ten mięsień. Dalsza część nerwu kulszowego to tylna część uda i później na poziomie piszczeli biegnie on sobie i rozwarstwia się na nerw strzałkowy i na nerw piszczelowy. Teraz przejdźmy sobie do objawów rwy. Jakie będziemy mieć objawy? Z reguły będzie to ból ostry, pochodzący z kręgosłupa lędźwiowego, przechodzący przez pośladek i promieniujący wzdłuż kończyny dolnej. U niektórych osób ból ten nie musi być ciągły, może być w kończynie dolnej, czyli w łydce, może być w udzie. Jest też wariant w pośladku i w łydce. Co ważne, ból dystalnie będzie większy. Zdarzają się też przypadki promieniowania do obu kończyn dolnych. Co za tym idzie? Czy może być to spowodowane? Spowodowane może być to solidną przepukliną w odcinku lędźwiowym. Ból w przypadku rwy kulszącej będzie elektryczny, będzie intensywny, będzie mrowiący i będzie palący. Jakie będą występować objawy neurologiczne? Jeśli chodzi o objawy neurologiczne, będzie to zaburzenie czucia na przebiegu nerwu, będzie osłabienie siły mięśniowej. W cięższych przypadkach będzie to niemożliwe do wykonania stanie na palcach, a już w takich bardzo ciężkich przypadkach to nietrzymanie moczu i kału. Teraz przejdźmy sobie do pozycji, które będą nasilały, a które będą polepszały jakby funkcjonowanie podczas życia codziennego. Pozycje, które na pewno będą pogarszały stan pacjenta, będą to pozycje w zgięciu, w nachyleniu, czyli typowo skłony, jakieś schylanie, dźwiganie. Pozycje statyczne, takie jak jazda samochodem, długie siedzenie przy biurku. A pozycje, które będą pomagały nam funkcjonować, będą to pozycje leżące, będzie to pozycja krzesełkowa, czyli ustawienie kończyn dolnych pod kątem 90 stopni podczas leżenia na plecach. Następną pozycją, która będzie jakby polepszać funkcjonowanie, czyli redukować nasz ten ból, będzie pozycja, w której pacjent ułożony jest na boku, między nogami jakaś poduszka, wałek, żeby odciążyć też kręgosłup lędźwiowy i ogólnie ruch, czyli pacjent swój ból w dużym cudzysłowie będzie potrafił zniwelować poprzez chodzenie. Kolejnym testem, który możemy wykonać oprócz SLR-a, będzie badanie neurologiczne, czyli tak naprawdę pierwsze, co chcemy zbadać, to siłę mięśniową. Następnie będziemy badać odruchy, czyli w tym przypadku odruch kolanowy, odruch Babińskiego. Kolejnym testem, który po SLR-ze możemy zbadać, jest to badanie neurologiczne, czyli w tym przypadku będziemy sobie badać siłę mięśniową w obrębie kończyny, będziemy sobie badać odruchy, czyli odruch kolanowy, odruch ze ścięgna Achillesa, czy też odruch Babińskiego. Co jest ważne w takim badaniu jeszcze, to badanie czucia, czyli sprawdzamy, czy pacjent na jednej, jak i na drugiej kończynie będzie czuł tak samo. Teraz przejdziemy sobie do badania. Jednym z testów, który wykonamy dzisiaj, będzie test SLR. Jest to test, który jest bardzo łatwy do wykonania, zarazem jest bardzo szybki do wykonania. I tutaj w tym przypadku, jeśli chodzi o pacjenta, im wyżej uniesiemy kończynę dolną, nie będzie występował ból, tym proces jakby podrażnienia nerwu, podrażnienia korzenia będzie mniejszy. Objawy, które pojawiłyby się w przypadku, gdy delikatnie uniesiemy kończynę, jest to parę stopni, wymagają dalszej konsultacji lekarskiej albo bardziej szczegółowych badań obrazowych. I teraz tak naprawdę łapiemy pacjenta pod piętę, druga ręka nad rzepką, prosimy pacjenta, żeby nam nie pomagał i jedziemy do momentu, w którym wystąpi ból. Krystian, coś jest? Nie ma. Czujemy tutaj taki delikatny opór, jest to opór mięśniowy, ale Krystian jest oczywiście zdrowy, u niego żadne objawy neurologiczne nie występują. Teraz przejdziemy sobie do badania neurologicznego. Pierwszym odruchem, jaki dzisiaj chcę sprawdzić, będzie odruch kolanowy. Teraz tak, układamy pacjenta w lekkim zgięciu, noga zrelaksowana i celujemy w więzadło rzepki. Bardzo ładnie. Ważne jest tutaj, żeby odruchy w jednej i w drugiej kończynie były takie same bądź podobne. Niewydolność tego odruchu będzie świadczyła o uszkodzeniu gdzieś na poziomie L4. Następnym odruchem, który będziemy badać, będzie odruch Babińskiego. I tutaj podczas badania tego odruchu drażnimy jakby wewnętrzną część stopy pacjenta. Bardzo ładnie, Krystian. I jeśli ten odruch byłby zaburzony, świadczyłoby to o uszkodzeniu, jakimś poważnym uszkodzeniu ośrodkowego układu nerwowego. Następnym odruchem, który badamy, jest odruch ze ścięgna Achillesa. Niewydolność tego odruchu świadczyłoby o uszkodzeniu na poziomie S1 w naszym kręgosłupie. Istnieje jakby parę wariantów badania tego odruchu. My dzisiaj wybraliśmy w leżeniu na brzuchu, pacjent ułożony. I teraz tak, na rozluźnionej kończynie uderzamy sobie w ścięgno. Tak w skrócie podsumowywując, żeby efektywnie leczyć rwę kulszową, potrzebne są takie trzy bazowe czynniki, czyli badanie manualne, badanie neurologiczne i szczegółowo przeprowadzony wywiad. Dopiero po tym terapeuta może postawić diagnozę i skutecznie wdrożyć leczenie. Dzięki za oglądanie. Jeśli Ci się podobało, subskrybuj nasz kanał.